Cześć!
Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku, a dzisiaj otwieramy pudełko ze sklepu Glambella. Jest to pudełko świąteczne, to za trzydzieści złotych i będziemy sprawdzać, co jest w środku. Ja powiem Wam szczerze, że kupiłam to pudełko, <laughs> tak, kupiłam to pudełko ze względu, yy, że chciałam właśnie otworzyć je z Wami i dla Wiktorii, więc otwieramy.
Moje jest!
Ja tam nie zaglądałam jeszcze, ale jestem sama bardzo ciekawa i wyciągamy pierwszą rzecz.
Tyle.
Poczekaj, mama Ci będzie dawała. Pierwsza rzecz to są, wow, tak? Takie bombki na choinkę. One będą idealne na choineczkę malutką Wiktorii.
Mama, to sieci są.
To nie są żelki, kochanie. Zobacz, to jest bębenek. Tu są takie bombki, a tutaj bombki prezenty. Fajne? Proszę bardzo.
Mam.
Kolejną rzeczą, jaką mamy w boksie, przypominam, za trzy dyszki, jest...
A to jakie jest?
Wow, Wika, to co bardzo lubisz. Uwaga, uwaga, ale czadowe. Opaska z reniferami. Chodź, założymy, zobaczymy, jak to wygląda. Poczekaj. Pokaż się. No super, będziesz mogła do przedszkola nałożyć tą opaskę, jak będziecie mieli Mikołajki.
No,
Czekaj, nie, nie szeleśćmy tym na razie. Jak Ci się podoba? Popatrzcie w aparat. Ładnie? Okej, więc i taka opaseczka, bardzo fajna, fajnie będzie wyglądała również do zdjęć.
co tam jeszcze?
A zaraz Ci pokażę. Uwaga, uwaga. Proszę bardzo. Czekaj, pokażemy najpierw widzom może. Mamy, mamy tutaj takiego bałwanka na sznureczku. Myślę, że tutaj będzie można coś napisać, na przykład kredą. Tak, no tak to wygląda. Będziesz mogła powiesić go sobie na cho...
Ika.
na choinkę też, oczywiście.
A co tam jeszcze jest?
Kolejna rzecz, uwaga, uwaga. A, długopis ze świętym,
Mikołaje.
ze świętym Mikołajem. Zaraz zobaczymy, w jakim on jest kolorze. Proszę bardzo, ten długopis jest również dla Ciebie. I słuchajcie, to jeszcze nie koniec. Mamy tutaj breloczek. Breloczek gwiazdkę złotą, ale po drugiej stronie, jak te cekiny się zmieni, jest on srebrny. I dla kogo jest taki breloczek? Twój! Cieszysz się?
Jaki on?
I kolejna rzecz to jest taka błyszcząca czapka Mikołaja w gwiazdki.
To moje?
No to też twoja. I jak wyglądam? Świąteczne dziewczynki, co? Świąteczne dziewczynki. No i oczywiście standardowo jeszcze w takim pudełeczku mamy zdjęcie Pauli z podpisem. Tak, to też jest dla Ciebie. Zdjęcie Pauli z podpisem.
Co tam jeszcze
I to już wszystko. Więc to jest nasz cały boks za trzydzieści złotych, ale jeśli nie oglądacie mnie na Instagramie, to nie wiecie, ale mam tutaj również pudełko niespodziankę. Ja wiedziałam, że Paula ma coś tam dorzucić mi. Nie wiedziałam absolutnie co. Wiecie, Paula na swoim kanale otwiera naprawdę mnóstwo kalendarzy, w tym momencie dwa dziennie. <laughs> I przesłała mi, moi drodzy, kosmetyki. Mam tutaj dwa tusze, puder, pomadkę. Chcesz też otwierać? Paletkę wielką, ale wiecie, jakie tu są przepiękne kolory? Zobaczcie na to. Co tutaj jeszcze jest? Konturówkę do ust o pięknym odcieniu, bo już sprawdzałam.
Zobacz, to jest też pomaka.
Tak, w kredce. I ostatnia rzecz jest to czarna kredka. Więc taką Paula zrobiła mi niespodziankę, za co bardzo, bardzo dziękuję. I jak podobają Ci się te wszystkie rzeczy? Tak? I czyje one są? I tylko Twoje, tak.
Moje.
Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie.
A, a tutaj jest twoje.
Tak, otworzyłam już kosmetyki.
Otwórz to.
Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że taki szybki odcinek Wam się podobał. I co? Widzimy się już na Vlogmas. Pa, pa!
Pa!
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.